Siemaneczko wszystkim. Niektórzy mogą o tym wiedzieć, inni nie, ale tak naprawdę mamy dwie wersje tej postaci. Pierwsza pochodzi z filmu Dragon Ball Legendary Super Saiyan Broly. Jest ona niekanoniczna, stworzona tylko i wyłącznie przez studio i w głównej osi fabularnej Dragon Ball ona się po prostu nie wydarzyła. Druga natomiast pochodzi z bezpośredniej kontynuacji anime, czyli filmu Dragon Ball Super Broly. I porównując tak naprawdę te dwie postacie do siebie, to pierwsza jest kompletnie beznadziejna, w sensie jak dla mnie jej backstory, jej historia jest pisana na kolanie, a sam charakter to bezmózgi wojownik, który nienawidzi Kakarotto tylko i wyłącznie dlatego, iż beczał przy nim, gdy byli niemowlakami. Drugi Broly jest dla mnie znacznie ciekawszy, dodatkowo nie jest on postacią złą, tylko wykorzystywaną przez swojego ojca i Frizę, a sam jego postęp jest tak naprawdę przedstawiany w kontynuacji mangi, czy też w najnowszym filmie Super Hero, więc my się z tą postacią na pewno szybko nie pożegnamy, a może być jeszcze mnóstwo ciekawych wątków z nią związanych. Dlatego odpowiadając bezpośrednio na pytanie, tak, Goku i Vegeta mierzyli się z Brolim dwa razy, ale pierwsze starcie tak naprawdę w ogóle się nie wydarzyło. A drugie starcie jest oficjalne i z tymi wydarzeniami będzie powiązany dalszy rozwój tej postaci. A wy, którego Broliego lubicie bardziej? Dajcie mi znać w swoich komentarzach. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Jeśli macie jakieś pytania lub ciekawostki odnośnie Dragon Ball, zapraszam do sekcji komentarzy.